Kręcę wam filmik. Gabryś sobie leży na stole. Oj, ślinka leci, nie szkodzi. A Robuś buduje z malusieńkich mini klocków, tak?
Tak.
No pokaż, co budujesz.
Mm, mm, placek i kościół.
A, kościół i plac zabaw, tak?
Najpierw buduję kościół i wtedy plac zabaw.
Mhm. Najpierw chodzimy na mszę świętą, pomodlić się, tak?
Tak.
A po mszy świętej chodzimy na plac zabaw.
Tak, na O, co do przysadź w domu. O nie!
Nie wiem. <laughs>
Ktoś skosi trawę. Nie chcę tego słyszeć.
Gabrysiaczku, pokaż pyszczaka. Oj. <laughs> Mój Gabrysiaczek, nasz Gabrysiaczek. <laughs> Okej, to starczy na razie, tak? Pa, pa!
Pa!